Cześć, zapraszam na moją recenzję robota sprzątającego Roborock Qrevo EdgeT. To najlepszy sprzęt tego typu, jaki dotychczas stał u mnie w domu, jaki wspierał mnie w codziennym sprzątaniu. Dlaczego? O tym więcej w tym materiale. Już przy pierwszym kontakcie, po wyjęciu z pudełka tego całego zestawu widzimy, że mamy do czynienia z bardzo spójnym stylistycznie zestawem, z minimalistycznym, co zresztą widać na załączonym obrazku i będziecie też mogli zobaczyć w tym materiale. Mimo że jest to stacja dokująca, wielofunkcyjna stacja dokująca 3.0, naprawdę pokaźnych rozmiarów, to ona w salonie wygląda elegancko, fajnie się komponuje przez ten design, to połączenie plastików, tych wszystkich elementów, świetnie naprawdę to wygląda. Nie tylko robot, o którym zaraz, ale już ta stacja dokująca. Stacja dokująca, która może działać praktycznie w pełni autonomicznie, ponieważ mamy tutaj zbiornik na wodę czystą, mamy zbiornik na wodę brudną, mamy oczywiście worek na kurz, to wszystko my musimy serwisować, można powiedzieć, czyli wymieniać wodę, dolewać, wymieniać worki, jak się zapcha, ale robot będzie nas o tym informował, gdy już przyjdzie na to pora. Tak uzupełniając, zbiornik czystej wody 4 litry, zbiornik brudnej wody 3,5 litra, natomiast pojemność worka na kurz to jest 2,7 litra. Oczywiście do tej czystej wody możemy sobie dolać jakiś detergent do robotów, takie są raczej zalecane, a nie zwykłe te specyfiki do mycia podłóg, żeby nam się gdzieś ta elektronika w robotach nie zniszczyła. No to nawet jak sobie minimalnie dodamy, powiedzmy bardziej dla zapachu, czy dlatego, żeby lepiej te panele gdzieś czyścić, to wiadomo, że wtedy podłogi będą w lepszym stanie, ale spokojnie też można tutaj czyścić samą wodą, bo i z tym ten robocik sobie naprawdę fajnie radzi. No ale wiadomo, jak jest jakiś detergent, no to ładniejszy zapaszek tutaj będzie. Wspominałem o tym, że stacja może działać autonomicznie i to jest bardzo ważna funkcja, ponieważ myje nam tutaj te mopy gorącą wodą o temperaturze 75 stopni, natomiast osusza powietrzem o temperaturze 45 stopni, co sprawia, że nie ma po prostu szans, by po pewnym czasie nawet użytkowania nam te pady od mopów brzydko pachniały, mówiąc wprost. Jak zadbamy o to, żeby robot sobie według swoich scenariuszy, ewentualnie tym, jak to przypiszemy, oczyszczał się, osuszał, to nie ma mowy, żeby coś po dłuższym czasie nawet było do wymiany. Chyba wiadomo, że już naprawdę długo użytkujemy, wtedy warto o konserwację zadbać. Też jeszcze uzupełniając kwestię właśnie tej stacji, no to wygodnie tutaj wygląda to montowanie, rozmontowywanie frontu, na przykład, żeby wyciągnąć pojemnik, czy nawet czyszczenie tutaj tego całego systemu wysysania czy tam czyszczenia mopów, to żeby to konserwować samemu, ściągać gdzieś tam pod bieżącą wodą możemy spokojnie umyć. No i muszę też pochwalić, ale to jest standard w robotach, rozprowadzenie kabla z tyłu, nóżki też tutaj od spodu sprawiają, że solidnie będzie, czy tam nie wiem, gdzieś na płytkach, na panelach ta stacja dokująca tutaj stać. Ale słuchajcie, stacja dokująca stacją dokującą, przejdźmy do samego robota, no bo to jest, myślę, wisienka na torcie. Qrevo EdgeT jest bardzo smukły, 7,98 cm. Tyle tylko wysokości ma ten robot, co sprawia, że może spokojnie wjeżdżać nawet pod niższe szafki, a może to robić dlatego, ponieważ no, pewnie zastanawiacie się, gdzie w takim razie jest radar. Ma oczywiście tutaj radar, ale ten patent Retract Sense, czyli ten czujnik LIDAR, który jest tutaj wbudowany, może się automatycznie chować, wysuwać. Jest tutaj kolejny czujnik na górnej ściance robota, tuż przy przyciskach, który wykrywa nam, pod jakie obiekty wjeżdża, gdzie się zbliża w danej chwili robot i on będzie decydował o tym, czy ten radar wyjeżdża, ta wieżyczka, czy się chowa. Jak wyjedzie, to mamy maksymalnie 8,6 cm wysokości. Naprawdę powiem Wam, że jestem pod wrażeniem tego, w jaki sposób sobie ten robocik radzi pod niższymi półkami. Oczywiście, jeżeli chodzi o samą stylistykę tego robota, no to wiadomo, że tak samo jak i stacja jest minimalistyczny, na froncie znajdziemy kamerkę wbudowaną tutaj, to jest technologia Reactive AI. Kamerka, ten system tutaj po pierwsze działa tak, żeby omijać przeszkody, żeby wykrywać przeszkody, żeby informować nas o tym, że coś tam się dzieje, a po drugie oczywiście umożliwia nam komunikację z tym robotem, bo po pierwsze możemy tutaj wykrywać zwierzęta na przykład, które są w pobliżu, a po drugie możemy automatycznie sterować tym robotem. Ewentualnie, jak chcemy, to możemy do naszego zwierzaka zagadać, albo funkcja tutaj też ochronna, możemy zagadać do kogoś, kto się niepowołany pojawił w naszym domu, albo kogoś przestraszyć delikatnie, można podjechać i zagadać. I w drugą stronę komunikacja też tutaj działa. Góra robota też bardzo fajna, ponieważ ten panel, zobaczcie, nam się tutaj zdejmuje. Nie ma żadnych zaczepów, możemy to wygodnie ściągnąć i tutaj mamy dostęp do pojemnika już na kurz, pojemnika, który też możemy wyciągnąć, możemy czyścić go pod bieżącą wodą, ale generalnie robot będzie sam ten kurz nam tutaj wysysał cały czas podczas sprzątania, więc ewentualnie po jakimś czasie trzeba sprawdzić tutaj filtr, trzeba sprawdzić stan tego pojemnika na kurz, ponieważ robot ma wbudowany już w siebie pojemnik na wodę. Nie musimy tutaj sami wyciągać tego pojemnika, uzupełniać wody. Robot przed sprzątaniem robi to sam, co sprawia, że odchodzi nam gdzieś rozlewanie ewentualne. Tutaj też reset czy parowanie się z robotem. Samo też zagospodarowanie w tylnych partiach, gdzie mamy piny, między innymi do ładowania, czy te krawędzie, no, wsparte tutaj jakimiś tam delikatnie gumowanymi w niektórych miejscach elementami.
Nie, to jest plastik akurat, ale powiem Wam, że robot dzięki temu, że ma te wszystkie czujniki, systemy, no to nie obija nam się o meble, ale wiadomo, też jakieś bumpery tutaj, rzecz jasna, też są. Jeszcze do niedawna producenci robotów sprzątających stawiali na dwie szczotki zagarniające z frontu, ale teraz technologia się zmienia i Roborock korzysta tutaj z rozwiązania, które nazywa się Flexi Arm. Muszę Wam powiedzieć, że jest to rozwiązanie o tyle fajne. Wiem, że już w robotach innych też jest, ale akurat w tych, które ja testowałem wcześniej, tego Flexi Arma nie miałem. Adson miał w tym robocie, który testował. I tutaj pod kątem zamiatania gdzieś w rogach to jest dla mnie game changer, słuchajcie, ponieważ akurat mam w pokoju kosz na piętrze, gdzie często się tam z niego jakieś paprochy wysypują, różne rzeczy się z niego wysypują, a tutaj robocik podjeżdża sobie pod samą krawędź, wyciąga rączkę, zagarnia, zasysa i cały syf znika. Mam nadzieję, że widzicie to teraz na przebitce. Poza tym, mimo że ma tylko to jedno wysuwane ramię, nie ma też możliwości, żeby się coś gdzieś mega rozsypywało. Ja zrobiłem taki test, gdzie ułożyłem trochę cukru, jakiś tam ziarenek przeróżnych, kubki usypałem, co też teraz powinniście w tej chwili widzieć. I robot dwa razy sobie przejechał i wszystko zagarnął. Praktycznie żadne ziarenko nie zostało. Mimo że mamy tylko tą jedną szczotkę zagarniającą, no ale tutaj mamy moc 18,5 tysiąca paskali. No to myślę, że w tym maksymalnym, w trybie turbo, a nie zagarniał tego w trybie turbo, to takie rzeczy po prostu muszą być wessane. To, że mamy tutaj Flexi Arm, bo teraz trochę opowiadamy o tym, co pod spodem mamy tego robota, to jedno. Poza tym masa czujników, które sprawiają, że nie będzie nam spadał z krawędzi. No i najważniejsze, robot wjeżdża na czarne powierzchnie. Mam czarną matę pod fotelem w pokoju, od razu robocik wjechał, posprzątał tam, przemopował jeszcze i ta mata zaczęła wyglądać jak mata po prostu, a nie jak jeden wielki kurz, bo niestety, ale tam często się zbiera bardzo dużo brudu. Mamy też tutaj wspomniane kółeczka, które są podnoszone, opuszczane, tak żeby robocik mógł wjeżdżać na progi, czy tam inne przeszkody. W łazience na przykład na wagę łazienkową wjechał, która tam gdzieś 1,5 centymetra ma i też mi ją sprzątnął dzięki temu. Mamy oczywiście też te pady, które będą odpowiedzialne za mopowanie. No i co jest bardzo, bardzo ważne w tych padach, to to, że one też się wysuwają, tak jak ta szczotka Flexi Arm i jeżeli tylko odkurzamy, nie musimy ich wcale wyciągać, w ogóle zdejmować z tego robota, ponieważ one też mają technologię podnoszenia i opuszczania. Jeżeli wjeżdżają na dywany, jeżeli tylko odkurzamy jakieś panele, płytki, to te pady są podniesione I w momencie, gdy chcemy mopować, no to one się oczywiście opuszczają i będą nam tutaj działać. Ale na dole, słuchajcie, prawdziwe, olbrzymie <laughs> wrażenie zrobił na mnie system szczotek, dwóch szczotek, które będą tymi szczotkami głównymi, ponieważ zazwyczaj, jeżeli mamy roboty sprzątające, to jest ta jedna taka główna szczotka, która odpowiada za to, żeby do pojemnika na nieczystości zasysać nam różne paprochy, kurz, włosy i tak dalej. Tutaj mamy dwie szczotki w systemie Dual Anti-Tangle, które to, słuchajcie, zapobiegają praktycznie w 100% plątaniu włosów, ponieważ myślę, ci, którzy wiedzą, jak to jest żyć w domu z kobietami i korzystać z robota sprzątającego, no to wiedzą, że te włosy często niestety na szczotkach zostają. Tutaj jakoś tak ten system jest rozwiązany, że te włosy się kręcą, kręcą, kręcą do środeczka i są zasysane do środka. Nawet jeżeli powiedzmy podczas sprzątania gdzieś nam tam zostanie trochę włosów w środku pomiędzy tymi szczotkami, to już przy wysysaniu z pojemnika przy okazji też te włosy gdzieś zasysa nam stacja dokująca. No muszę powiedzieć, że jest to coś po prostu fantastycznego, ponieważ i łatwiej nam konserwować później tę szczotkę. Ja na początku, jak wypakowałem ten zestaw, się zastanawiałem, a gdzie jest nożyk do włosów, do wycinania włosów, no bo zawsze w robotach sprzątających praktycznie mamy, a tutaj tego nie ma, bo tego nie potrzebujemy. Na tej szczotce bocznej zagarniającej też włosy tutaj nie zostają. Ona też nie jest takim trójkątem, tylko mamy dwa ramionka, które będą zagarniać. No muszę Wam powiedzieć, że fajnie, że coś takiego nam tutaj zastosował Roborock, czyli po pierwsze jest to robot świetnie wykonany stylistycznie, te wszystkie elementy tutaj do siebie pasują, naprawdę ładnie to wygląda w salonie, a po drugie technologie. Technologie wykorzystujące nie tylko sztuczną inteligencję, ale też te mechaniczne różne rozwiązania sprawiają, że możemy oddać temu robotowi nasz dom do sprzątania i praktycznie niczym się nie przejmować. Aplikacja to jeden z najważniejszych elementów każdego robota sprzątającego, bo właśnie tutaj zarządzamy możliwościami tego sprzętu. Apka Roborock spolszczona, tutaj też nam asystent Roki wyskakuje właśnie do tego robota, bo różnych funkcji AI jest tutaj sporo. Na głównym ekranie wizualizacja całego zestawu robota ze stacją sprzątającą, informacja o modelu Roborock Qrevo EdgeT, o tym, czy robot jest naładowany. Tutaj też możemy sobie szybko sprzątanie uruchomić, na przykład widok zdalny, ale my wejdziemy w ten dokładniejszy interfejs. Tutaj widok mapy, którą można spokojnie edytować. Wiadomo, że po pierwszym skanowaniu robot sobie gdzieś wykryje to pomieszczenie, te wszystkie pomieszczenia, po których będzie jeździł. Też je nazywa samemu, ale wiadomo, że lepiej gdzieś jeszcze ewentualnie sobie to później nazwy przypisać. Tak jak ja tutaj mam salon, kuchnia, korytarz, łazienka. Akurat do kuchni nie chcę, żeby wjeżdżał, ponieważ mam tam szafki bez listew na dole i mógłby się w jakieś kable różne tam gdzieś pozaplątywać. On teoretycznie ma to wykrywanie AI, żeby omijać wszystkie kable, ale akurat kuchnię sobie czyszczę sam. Może kiedyś mu tam pozwolę wjechać, jak w końcu te listwy ogarnę, ale inne pomieszczenia tutaj sobie spokojnie czyścił. Jest ten interfejs mapy i mapę sobie możemy też edytować, ponieważ to jest bardzo ważna funkcja. Ma tutaj wielopoziomowe czyszczenie, czyli mamy na przykład parter i pierwsze piętro i robot nam będzie między tymi, zobaczcie, piętrami przeskakiwał. Możemy robota sobie zanieść na przykład na górę, postawić, uruchomić i on wtedy wykryje, gdzie konkretnie jest i będzie nam to pomieszczenie czyścił. No jak są schody, to wiadomo, że do stacji nie wróci, no bo ma zabezpieczenie przed spadkiem z krawędzi. Trzeba będzie go tam po prostu pod stację zanieść, wsunąć albo położyć przy, no i on wtedy sobie wjedzie. Jeżeli chcemy zaedytować mapę, no to oczywiście tutaj mamy te strefy zakazane, miejsca, które ma sprzątać. Możemy edytować meble, bo on ma masę tutaj obiektów do wykrycia i AI określa nam od razu, jaki to jest obiekt i robi to naprawdę całkiem nieźle. Ale dobra, wychodzimy ze szczegółów mapy. Warto powiedzieć słów kilka na temat sprzątania. Ten interfejs jest bardzo przejrzysty i w dolnych partiach aplikacji mamy tutaj informacje właśnie o tym sprzątaniu. Możemy na przykład wysłać go do konkretnego pokoju, możemy zaznaczyć strefę, nie wiem, jak chcemy odkurzyć dywan albo gdzieś w rogu brud, to wtedy można to zrobić. Przepływie pracy tutaj takie scenariusze, żeby na przykład po posiłkach dokładniej posprzątał. No i słuchajcie, to co nas będzie najbardziej interesować, to są ustawienia samego sprzątania, bo jest to odkurzacz, jest to sprzęt, robot odkurzająco-mopujący. Tutaj możemy sobie wybrać kilka różnych trybów, zobaczcie, bo może to być Smart Plan, gdzie AI decyduje o tym, w jaki sposób ten robot ma sprzątać, dostosowuje się do otoczenia, ale można wybrać odkurzanie i mopowanie osobno, można wybrać odkurzanie i mopowanie tak, żeby to razem działało, tylko mopować, tylko odkurzać, no ewentualnie dostosować już jak będziemy chcieli to pod siebie. Powiedzmy, że jesteśmy w tym odkurzaniu i mopowaniu, żeby razem to funkcjonowało, no to wtedy zobaczcie, mamy tutaj kilka też trybów, idąc od cichego przez zrównoważony, turbo i jeszcze jest maksymalny. Jak będziemy sobie na przykład chcieli zrobić tylko i wyłącznie odkurzanie, to on ma jeszcze tryb Max Plus. Wtedy ta maksymalna moc jest wykrzesana z tego odkurzacza, tak żeby wyczyścić no, jakieś naprawdę mocne gdzieś zabrudzenia, jeżeli chcemy, żeby mocniej zasysał. Dobra, stan wody też możemy sobie tutaj zmieniać pomiędzy niskim, średnim, wysokim. Samemu też można edytować. Może być czyszczenie raz, dwa razy. No i trasa też oczywiście tutaj może być przez nas wybrana, bo może to być takie klasyczne jeżdżenie, a może troszkę inaczej sobie śmigać po tych wszystkich powierzchniach. Także samo zarządzanie tutaj odkurzaniem i mopowaniem naprawdę jest na bardzo, bardzo fajnym poziomie, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ możemy też zarządzać tutaj stacją dokującą. Stacja dokująca, która ma zbiornik na czystą, na brudną wodę, ma worek oczywiście na kurz i tutaj możemy ręcznie sobie uruchomić na przykład opróżnianie tego zbiornika, możemy ręcznie uruchomić odkurzanie, mycie mopa, żeby Mieć pewność, że on jest jeszcze bardziej wyczyszczony, chociaż po każdym sprzątaniu będzie się sam też ten cały odkurzacz tutaj czyścił. Mamy sporo tutaj różnych scenariuszy. Zobaczcie, jest częstotliwość mycia mopa, automatycznego opróżniania, no możemy czas trwania osuszania też tutaj ustawić. Jest, no i wiadomo też oczywiście mop będzie czyszczony gorącą wodą i gorącym powietrzem, więc to też tutaj można skonfigurować. Ale to nadal nie wszystkie ustawienia. Mamy historię sprzątania, żeby sprawdzić sobie, co robot robił. Możemy ustawić harmonogram, kiedy chcemy, żeby sprzątał. Możemy sprawdzić, jak wygląda stan tych wszystkich elementów, filtrów, szczotek, czujników i tym podobnych. No tutaj wiadomo, robot jest w miarę nowy, więc wszystko jest w porządku. Fajne jest, słuchajcie, ustawienie czyszczenia dywanów, ponieważ robot jak jeździ, to gdy wykryje dywan, możemy to w aplikacji oczywiście ustawić, wtedy przyspieszy, w sensie zwiększy moc tego ssania i na dywanie będzie po prostu pracował wydajniej niż na płytkach czy panelach, gdzie ta moc jest potrzebna mniejsza. No i też oczywiście możemy tych dywanów unikać, jeżeli będziemy chcieli. Możemy tutaj zarządzać ustawieniem sprzątania podłóg. No zobaczcie, tutaj tych możliwości wszystkich technologii jest sporo, tak samo jak ustawień stacji dokującej, też wszystko można tutaj zmienić. Można to omijanie przeszkód włączyć albo wyłączyć, wykrywanie zwierząt też tutaj można. Samą mapą można zarządzać. O, teraz tutaj jest fajny podgląd na pierwsze piętro i parter. W moim przypadku mamy ten asystent głosowy tutaj. Asystent Hello Rocky jest dostępny w języku angielskim, czyli wtedy będziemy musieli polecenia wydawać do robota w języku angielskim, ale na szczęście ja wiem, że często takie pytania padają pod testami robotów, nawet u nas, czy robot komunikuje się po polsku, w sensie czy po polsku informuje nas o tym, co robi, że rozpoczął odkurzanie, mopowanie, oczyszczanie, osuszanie itd., itd. O wszystkim robot będzie nas informował właśnie po polsku. Mamy tutaj wideo w czasie rzeczywistym. Jeszcze pewnie byśmy trochę tutaj funkcji w tej aplikacji znaleźli, ale myślę, że to, co najważniejsze Wam pokazałem, jest tego cała masa tutaj. No i też w apce będziemy mieć powiadomienia. Jak mamy ustawione powiadomienia, no to na telefonie nam będą wyskakiwać, nie wiem, że robot się zaciął, że skończył sprzątanie, zaczął i tak dalej, i tak dalej. Tych powiadomień też jest sporo i wszystko dostępne, co najważniejsze, w języku polskim. I to jest naprawdę dobrze spolszczone, muszę powiedzieć. W zasadzie to wszystko już prawie, co miałem powiedzieć, to <laughs> powiedziałem i Wam pokazałem, ale jeszcze myślę, że kilka słów wypadałoby dodać. Przede wszystkim muszę podkreślić, że moc ssania w technologii Hyperforce na poziomie 18,5 tysiąca paskali, o, to jest naprawdę solidnie. Solidnie pod kątem tego, że z dywanów wyciąga nam nawet różne nieczystości. Ja nie mam akurat, jak widzieliście na przebitkach, jakichś bardzo grubych dywanów, więc no nie chcę też tak konkretnie się do tego odnosić, ponieważ większość moich podłóg to po prostu panele, płytki, ewentualnie jakieś progi, czy właśnie takie płaskie dywany, aczkolwiek, no tak jak już mówiłem, bardzo podoba mi się to, że wykrywa sobie to, czy wjeżdża na dywan, czy aktualnie jedzie właśnie po płytkach, czy panelach i wtedy ta moc będzie regulowana, no bo może chcemy po prostu, żeby sobie w tym trybie cichym robot, jak zaplanujemy harmonogram, sprzątał delikatnie te nasze powierzchnie, żeby tylko odkurzył trochę, czy przemopował, ale jak wjedzie na dywan, no to wiadomo, że wtedy moc sobie zwiększy. Muszę powiedzieć jeszcze trochę o tym systemie rozpoznawania przeszkód Reactive AI, ponieważ mamy tutaj kamerę RGB i światło strukturalne, które będzie wykrywać właśnie te przeszkody. Robot ma zaprogramowanych 108 różnych obiektów w 26 kategoriach i będzie je pokazywał. Nie wiem, będzie to na przykład stół, sofa, będą to różnego typu mniejsze przeszkody, jak skarpetka, but, miska czy kabel. To gdzieś się będzie pojawiało w aplikacji. My też możemy oczywiście sprawdzić, czy faktycznie dobrze robot to zrobił, ale powiem Wam, że też bardzo podoba mi się tutaj to, że działa funkcja wykrywania zwierząt faktycznie, jeżeli chcemy, żeby robot wyjechał, jeżeli chcemy, żeby robot przejechał nam gdzieś po naszym pokoju, salonie czy po wszystkich pomieszczeniach, żeby zobaczyć, jak jesteśmy w pracy, co robi zwierzak. No to u mnie akurat koty niezbyt zainteresowane były robotem. Może jeszcze pierwszego dnia, jak jeździł, no to faktycznie jeden z kotów tam gdzieś obserwował, patrzył, co to za urządzenie, ale już później to zero w ogóle jakiegokolwiek zainteresowania, wręcz oburzenie, że coś się po domu porusza, ale dobrze wykrywa, później na mapce nam zaznacza właśnie, gdzie ostatnio widziano to zwierzę. Możemy do tego zwierzaka, tak jak mówiłem, zagadać. Zwierzę do nas też, ewentualnie człowiek, jak będziemy chcieli sobie z nim porozmawiać właśnie przez robota, to rozmawianie naprawdę dobrze tutaj działa. To zdalne sterowanie też jest delikatne opóźnienie, oczywiście ono wynika z tego, że ja akurat sterowałem bezpośrednio z sieci komórkowej, robot był podłączony do sieci Wi-Fi w domu, więc jakieś tam delikatne opóźnienie musi być, ale możemy po pomieszczeniu się poruszać, kamera będzie pokazywać to, co widzi. No też generalnie to jest fajne, słuchajcie, pod kątem tej kamery, że jak robot wykryje jakąś przeszkodę, wyśle nam komunikat. Tutaj Adson wspominał w jednym z robotów, które testował, że kiedyś robot mu się wplątał w firankę, obserwował sufit, nie wiedział, co się dzieje, próbował zrestartować tę funkcję, w innym oczywiście robocie, ale wciął się w firankę nie dlatego, że wjechał w firankę, tylko dlatego tam sznurek chyba jakiś wystawał, tak, z tej firanki, no to kot wyciągnął sznurek, słuchajcie, no i wiedział dzięki temu. I tutaj też my możemy się dowiedzieć, jak robot wykryje jakąś przeszkodę, ewentualnie zakomunikuje, że gdzieś się zaciął, to się może zdarzyć przecież, prawda? No to różnie, różnie bywa, czasem czegoś nie zabierzemy, czasem właśnie coś zwierzę zrzuci i wtedy wiemy. Ze zwierzętami jeszcze jest tak, że robot nie podjeżdża nam tak całkowicie pod zwierzaka, jak go wykryje, tylko z pewnego dystansu go obserwuje, tak żeby zwierzęcia nie przestraszyć. Ale u mnie akurat, tak jak mówiłem, zwierzęta się nie boją w ogóle w żaden sposób, słuchajcie, robotów tego typu. Muszę też dwa słowa powiedzieć o samym czasie pracy, czy o hałasie, ponieważ mimo iż ten robot ma naprawdę, nie wiem, no chyba jedną z największych mocy zasysania, jest jednym z najmocniejszych robotów pod tym kątem w tym trybie maksymalnym, to powiem Wam, że też nie jest głośny. Ja zmierzyłem to z naszym decybelomierzem. Od razu powiem, że mierzyłem z bliskiej odległości, bo z około metra. Wiadomo, że zazwyczaj my będziemy dalej i od stacji dokującej, od robota sprzątającego, ale słuchajcie, z około odległości metra, to gdy zaczniemy od tej stacji dokującej, gdy wysysa nam brud z pojemnika na kurz, to trwa około tam 20 sekund. To jest tak 67, 69 decybeli mniej więcej, jak tak przesuwałem sobie. Wynik naprawdę spoko, jak na takie chwilowe wysysanie. Ale gdy już robot będzie pracował, no to w tym trybie cichym, trybie takim, który jest minimalny, no to praktycznie będzie niesłyszalny, ale gdy już trochę podniesiemy, damy zrównoważony, to jest drugi poziom w tej skali tutaj, to około 55 decybeli. Cichutko. Gdy damy na tryb maksymalny, to jest 62-65 decybeli, a gdy damy na ten tryb Max Plus, to jest 65, 68, czasami nawet 69 decybeli, mierzone z metra. Słuchajcie, naprawdę powiem Wam, że spokojnie nawet gdy na maksa ten robot pracuje, my możemy sobie przy nim rozmawiać. I to jest, myślę, bardzo istotna kwestia, że on nam nie przeszkadza, nawet jak my jesteśmy w domu, będzie sobie sprzątał, to w zależności od tego, jaki tryb uruchomimy, nie będzie przeszkadzał. Oczywiście no, o głośności mopowania nie będę wspominał, bo tego po prostu praktycznie nie słychać. Jeśli chodzi o sprzątanie, to jak tam widzieliście w apce, ja akurat, nie wiem, na parterze pozwoliłem mu na przestrzeń około 40 metrów kwadratowych, no bo też nie chciałem, żeby do wszystkich pomieszczeń wjeżdżał. Tu do studia nie wjeżdżał, bo tu jest masa kabli, wszystkiego przeszkód. Do kuchni też przez te szafki, których nie mam zabezpieczonych, nie chcę, żeby tam pod spód wjeżdżał, chociaż w sumie chyba zacznę mu do kuchni pozwalać wjeżdżać, tylko po prostu ustawię sobie wirtualne ściany, bo tutaj też możemy te wirtualne ściany ustawić. No to słuchajcie, to sprzątanie 40 metrów kwadratowych, to gdy sobie odkurzał tylko w tym trybie, to był chyba tryb, kurczę, nie pamiętam, teraz musiałbym wziąć aplikację, ja nie wiem, gdzie teraz jest ten telefon, ale nie był to mi, o, mam tutaj telefon, czekajcie chwilę. W trybie turbo, bo mamy ten cichy, mamy zrównoważony, mamy turbo i maksymalny. W trybie turbo, czyli to już jest trzeci poziom w skali 5 tutaj poziomów, on, słuchajcie, około 20% baterii zużywał na 40 metrach. Gdy tam też doszły jeszcze dywany, mopowanie, to powiedzmy, że 25% baterii nam zużywał po odkurzeniu 40 metrów kwadratowych. Co by wychodziło, że na jednym ładowaniu może nam odkurzyć i wymopować od 160, 170 do 200 metrów kwadratowych, co jest naprawdę fajnym wynikiem, bo nawet jak będziemy mieli większy dom do posprzątania, nie wiem, dwa poziomy będziemy chcieli sprzątnąć bez ładowania, no to możemy spokojnie takiego robota puścić, ale musicie wiedzieć, że jeżeli mamy odkurzanie, to on oczywiście cały czas będzie odkurzał, ale jeżeli mamy mopowanie, to on będzie co jakiś czas chciał wrócić do stacji dokującej, żeby uzupełnić wodę, przeczyścić mopy. Jak wykryje gdzieś na panelach czy tam na płytkach, że jest mocniejsze zabrudzenie, no to on wtedy tam wróci, jeszcze będzie chciał to sobie domyć, więc wiadomo, że trochę ten czas może się różnić, ale ogólnie czas pracy jest naprawdę tutaj fajny, a hałas to już w ogóle no, można spokojnie przy nim funkcjonować. Jeżeli chodzi o takie wrażenia ze sprzątania, no to uzupełniając jeszcze to, co powiedziałem, to powiem Wam, że jestem bardzo zadowolony z tego, w jaki sposób on sprząta, w zależności od tego, jak go oczywiście skonfigurujemy. To, że sobie gdzieś tam wymiata z krawędzi, to, że podjeżdża pod niższe szafki, czy gdzieś tam meble, to, że wykrywa te obiekty i je omija, to jest coś, no, co myślę w robotach jest bardzo istotne, żeby on się po prostu nie plątał, nie szalał. Już przy pierwszym, słuchajcie, sprzątaniu on nie obijał się jakoś znacząco o meble. On już przy tym pierwszym nawet sprzątaniu takim rozpoznawającym bardzo dobrze sobie radził w tych pomieszczeniach, które ja tutaj mam. No jest też to AI-owe kontaktowanie się, czyli obsługa głosowa, ale dostępna w języku angielskim, w sensie polecenia możemy mu wydawać w języku angielskim, natomiast te komunikaty w języku polskim już są, co się naprawdę chwali. Podsumowując, Roborock Qrevo EdgeT naprawdę na tle konkurencji wypada bardzo, bardzo dobrze. No i teraz jest, słuchajcie, istotna kwestia. Jego regularna cena to jest około 3700 zł. I tak jak się popatrzy ogólnie po konkurencji, patrząc na funkcje, patrząc na możliwości tego robota, jest bardzo fajnie wyceniony. Ale do końca lipca, do 31 lipca jest jeszcze promocja na tego robota, na inne sprzęty Roborocka też i można go wyrwać o 700 zł taniej, czyli za 3000 zł jest w elektromarketach między innymi dostępny. No to jest już, myślę, naprawdę świetna cena. Jeżeli akurat teraz zastanawiacie się nad robotem sprzątającym, to nie ma co czekać. Jeżeli macie akurat gdzieś też taki budżet, chcecie coś lepszego pod kątem tych robotów, no bo są oczywiście tańsze, no Roborock też ma w swojej ofercie tańsze roboty sprzątające, to absolutnie ja go polecam. Powiem Wam, że więcej niż taki robot absolutnie jestem zdania, że nie potrzebujecie. Po prostu sobie go ustawiacie, on sprząta, a my jesteśmy spokojni, że wszystko elegancko wypucowane w naszym domu będzie. Wiadomo, jak są gdzieś jakieś zaschnięte super plamy po dłuższym czasie, no to żaden robot sprzątający tego nie doczyści. Musimy wtedy już samemu klasycznym mopem gdzieś tam sobie podziałać, ale jak tam trzeba ściągnąć jakieś bieżące zabrudzenia, to też właśnie to mopowanie będzie działać, bo pewnie też zastanawiacie się właśnie, jak jest z tym mopowaniem. Czasami są pytania o to, czy stare jakieś zaschnięte plamy robot sprzątnie. No tutaj będzie oczywiście ciężko. Roborock Qrevo EdgeT. Śmiało, śmiało możecie się nim zainteresować. Do zobaczenia.
Jest git.